Mam na imię Aleks Chrzanowski. Jeżdżę na deskorolce około dwóch lat, dokładnie dwa lata będą w wakacje.
E, mówisz, że dwa lata. To ile lat masz dzisiaj?
Dzisiaj mam trzynaście lat.
Jeździsz od jedenastego roku życia. Co, co zainteresowało cię właśnie deskorolką do tego, żeby tutaj przyjść i sobie potrenować?
Tak. Deskorolka. Często przychodziłem tutaj na skatepark, patrzyłem, jak chłopaki jeżdżą. No i tak, tak się zaczęło, że zac- zaczęło mi się to podobać. Postanowiłem kupić sobie deskę i później zacząłem trenować, trenować, trenować. No i później poznałem tutaj tych wszystkich ze skateparku i razem jeździmy.
Mhm. Czy przez te dwa lata jakieś osiągnięcia?
Nie, akurat nie było tutaj zawodów. Były, ale mnie akurat nie było.
Mhm. A czy z deskorolką wiążesz swoje, swoją przyszłość, czyli e, będziesz to traktował jako sposób na życie, jakieś nie wiem, mistrzostwa świata?
No myślę, że tak. Będę coś próbował osiągnąć.
Aha, czyli desko, deskorolka to twoje marzenie. A największe marzenie właśnie, w jaki sposób możesz się zrealizować z deskorolką? Czy to jest jakiś e, puchar e, Mistrzostw Świata, Europy? E, o czym, o czym marzysz na tej deskorolce, jeżdżąc na deskorolce?
E, może żeby coś na niej osiągnąć, przede wszystkim dobrze się bawić i jak najdłużej na niej jeździć.
Dobrze bawisz się tutaj na skateparku?
Tak, ale właśnie tutaj jest klimat taki, że wszyscy się tu spotykają i rozmawiamy, jest fajnie. Ale przydałoby się trochę powiększyć ten skate. Jak widzimy, gdy zbierze się więcej osób, to nie, nie da się tu praktycznie jeździć.
Okej. Super, dzięki.
Dobry.
Ale to co?
Bezpieczeństwa. No, tu jak jest przykład, przychodzą y, rodzice z malutkimi dziećmi. A to jest logiczne, że jak się, się leci na przykład na rowerze, na rolkach, no to już nie da się zatrzymać w locie. No i często właśnie, znaczy, no ja byłem, miałem wypadek na rampie, wyskoczył mi, wyskoczyło mi to. No i musiałem jakoś bronić to dziecko, no i głowę miałem rozbitą, tak? No.
No i właśnie to jest najgorsze, że nie ma tu jakichś właśnie zakazu wprowadzenia dzieci. Chodzą, rodzice się cieszą, że dzieci sobie jeżdżą i...
Ale to jakie rozwiązanie? Zakaz dla tych dzieci, tutaj słyszałem, że e, chłopak w wieku jedenastu lat już zaczął trenować, w tym momencie jeździ lepiej od, od, od kilku e, z pozostałych swoich starszych kolegów.
Całkiem dobrze sobie radzi.
Więc myślę, że jedenaście wiek to nie jest jakieś ograniczenie.
Znaczy no tak, ale nie, nie o to chodzi, tylko po prostu e, tak, no jedenaście lat, ale przychodzi i chce trenować.
Jakie rozwiązanie ty widzisz?
A tak jak przychodzą e, z dzieckiem i przychodzą nawet dzieci, tylko żeby sobie pobiegać po rampach. No jak, i to jest właśnie... I tu ma, nawet ja nieraz mówiłem rodzicom, żeby uważali, że mają ten, że mają wziąć dziecko, a oni po prostu na, nie zwracają na to uwagi, bo później jak na przykład się wleci w to dziecko, to mają pretensje do nas, że my nie uważamy, a że dziecko sobie może biegać. No i nie wiem, no powinno na pewno być jakiś y, zakaz y, właśnie takich małych dzieci, że nie można biegać po skateparku, że na przykład będzie, bo tutaj często jeździ policja albo straż miejska, żeby zobaczyć, żeby zwróciła uwagę. Yy, no na, na pewno coś takiego by się przydało. Zaraz się zrobi dla ciebie też.
Panie od gastronomii.
Wszystko jest, musztarda, wszystko.
Ja mówię, naprawdę. Hamulce? Nie ma hamulcy. Opa!
O!
Pamiętam dzień, promienie słońca świecą nam w twarzy, wracam wstecz. Dwójka dzieciaków głodna wrażeń, tu mecz. Zadziałał na moją pamięć pierwszy tekst. Zaczęliśmy biec w stronę marzeń, czułem się w role raper Boże. I choć to nie był szlagier, to wciąż pamiętam dobrze go. Proste flow, a mikrofon to w ogóle dno. Gdy wspominam w sercu czuję to coś, słyszę swój głos. Jakbyś był w bajce, bracie, jak wziąłeś do rąk pierwszą taśmę z rapem. Kiedyś marzyłem o miłości, patrząc na to, ta miłość była tylko świecą, którą dmuchnął los. Zawsze chciałem mieć brata, przez to leciało sporo łez, dzisiaj mam brata. Który płynie w nas ta sama krew dziś. Nie chcemy wiele, zapisując swoją kartę, chcemy być to kiedyś w oczy i wspomniał sobie trzy czwarte.
Kurwa, tego to tu jeszcze nie było.
O.
Dawaj, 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 dawaj!
Nie wymarzysz nigdy marzeń, Zawsze masz śmiałeś się, ciekawe ile z nich spełniło się, a ile się spełni. Lub po ilu zapomniałeś, albo zamiast nich są inne, lecz nie te same, wiesz, z wiekiem tworzysz ich zamiennik. Mogę dać prosty przykład tej teorii, cóż, pisałem zwrotki, chcąc być jak Cyprian Norwid, lecz wychodził z tego Norbit, to zmieniało wszystko. Chciałem znany być jak Hitchcock, a mi wyszło tak jak wyszło. Rozumiesz, dziś inaczej na to spojrzę niż jutro. Czasem nie poznaję siebie, jakby ktoś podmienił lustro mi albo zbiła, ja je składam w całość jak marzenia i nie złożę ich, bo zwyczajnie mam pecha. Ciągle są nowe pragnienia, a część z nich tracisz, część realizujesz, część nawet strach nie ugasi. Dlatego skup się na tych, które są ważne dzisiaj, bo jutro wstaniesz lewą nogą i część z nich poznika.
Ja Przodem to nie było. Co? Przodem.
Pamiętam dzień, promienie słońca świeciły nam w twarze.
Odtąd wtedy to było.
Wracam wstecz, dwójka dzieciaków głodna wrażeń, tupot mew. Tak zadziałał na moją pamięć pierwszy tekst. Zaczęliśmy biec w stronę marzeń, w głowie patent, czułem się w role raper Boże. I choć to nie był szlagier, to wciąż pamiętam dobrze go. Proste flow, a mikrofon to w ogóle dno. Ale gdy wspominam sercu, czuję to coś, słyszę swój głos. Jakbyś był w bajce, bracie, jak wziąłeś do rąk pierwszą taśmę z rapem. Kiedyś marzyłem o miłości, patrząc na tort, ta miłość była tylko świeczką, którą zdmuchnął los. Zawsze chciałem mieć brata, przez to leciało sporo łez. Dzisiaj mam brata, choć nie płynie w nas ta sama krew dziś. Nie chcemy wiele, zapisując swoją kartę, chcemy, byś to kiedyś włączył i wspomniał sobie trzy czwarte.